Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym przychodzę do Was z kosmetykami, które są robione innowacyjnie, można w sumie powiedzieć, ponieważ em, tematyka jest taka fajna, że jesteśmy tym, czym jemy, więc w kosmetykach możemy też użyć takiego samego sformułowania, że używamy to, co jemy, choć tak nie do końca e, to się by było, e, by było w pełni pokrywalne, jeżeli chodzi o kilka technologii e, kosmetycznych. Pewne produkty kosmetyczne wpadły w moje oko już na przełomie, to było stycznia tego roku, aczkolwiek postanowiłem troszeczkę poczekać, poobserwować, zrobić research, poczytać i niestety ja w Polsce w ogóle nie znalazłem opinii na temat tych produktów. W ogóle żadnych, żadnych polskich opinii. Zagraniczne. Zagraniczne opinie, jaka to jest cudowność, jaka to jest rewelacja, jakie to są hity, jak one się mega sprawdzają, co to jest po prostu za cudo. To mnie przekonało, no, no mówię, no cholipka, no zamawiam. No i zamówiłem i zamówiłem sobie cztery produkty z tej serii. Jeden produkt używam troszeczkę inaczej, e, ze względu tego, że jego przeznaczenie jest zupełnie inne, ale ja go używam zupełnie inaczej. I są to produkty, które są stworzone ze składników jadalnych. Są to produkty, które trzeba trzymać w lodówce. Są to produkty bardzo skuteczne, są to produkty aktywne, które robią robotę na skórze twarzy. Także jak najbardziej. E, przychodzę do Was z takimi poleceniami i są to produkty, które no trochę kosztują. Ale to nie oznacza, że to, co drogie, jest zawsze lepsze. Wiecie o tym doskonale z moich filmów na kanale. Ta teza wielokrotnie była obalana. Po prostu ciekawość mnie zżarła na level hardzie, bo kosmetyki ze składników jadalnych, no musiałem kliknąć i zamówić, tak? Także no są może osoby, którym na przykład nie będę w stanie przemówić, że kosmetyki tańsze są lepsze, to może je skłonię do droższych kosmetyków o genialnym składzie. Też tak może być. Także przychodzę z recenzją czterech produktów marki Love Skin Food. Jest to marka organiczna, cruelty free, nietestowana na zwierzętach. Ma w swoim portfolio wiele produktów, każdy produkt trzeba trzymać w lodówce. Poza chyba jednym tam kremem do twarzy. Ale jak najbardziej w przypadku tego, że na przykład jeżeli nie macie tam lodówki, bo jesteście gdzieś na wyjeździe, to tam jak najbardziej w bardzo ciemnym, chłodnym miejscu też może być, bo sytuacja była tak u mnie raz podbramkowa, że sprawdziłem i przetrwały produkty. Produkty przetrwały, także nie było tutaj żadnych, żadnych, jeszcze raz podkreślę, żadnych problemów. Jest to marka, której kosmetyki pokrywają się w kwotach już tak powiedzmy od dziewięćdziesięciu do stu złotych i troszeczkę wzwyż, to zależy od produktu. I może osoby, które używały drogich śmieci, nie wierzą w tańsze, skuteczne preparaty, to może ja akurat przekonam te osoby, że droższe kosmetyki o genialnych składach będą dla nich lepszym odpowiednikiem. Pierwszy produkt, który, no zobaczcie, to już jest deneczko. To już jest denko, to, no, no zobaczcie, no to już jest zużyte. To już jest denko i pozwolę sobie teraz Się ochłodzić, się odświeżyć, ponieważ mam na twarzy bardzo ciężki S P F. Bardzo ciężki S P F. Kupiłem nowy S P F i oczywiście nie będzie jego opinii pozytywnej na moim kanale, ponieważ na twarzy okazał się bardzo ciężki, bardzo świecący, tak masakrycznie. To nie jest glow, to nie jest glass skin, to jest po prostu tłuszcz. Nie jestem z tego S P F-u zadowolony. Ta mgiełka troszeczkę zdejmuje tą tłustość, także... Ale tak czy siak nie będzie pozytywnej opinii o tym S P F-ie, który mam teraz na twarzy. Jest to Love Skin Food Organic Nectar. Jest to mgiełka ultra nawilżająca i łagodząca, prawdziwie zgodnie z naturą. I tutaj mamy w składzie właśnie lawendę, ekstrakt z tarczycy bajkalskiej i tylko i wyłącznie tyle. sto procent ekologicznych składników i jak najbardziej ekstrakt z tarczycy bajkalskiej sam przywraca odpowiednie pH skóry. Czyli nie musi tutaj być citric acid, dehydroacetic acid, nie musi być. Tarczyca sama y, przywraca pH, także jak najbardziej. Jest to mgiełka, w której zapachem przeważającym jest lawenda. Zapach jest bardzo taki rześki, otulający. Ta mgiełka posiada właściwości chłodzące, nawilżające, łagodzące, regenerujące, nawadniające. Także no zobaczcie, no moje zużycie no już jest no, no bardzo duże, bardzo. Ja ją mam wszędzie, ja wam powiem szczerze, ja mam ją wszędzie. Mam w torebce tą mgiełkę, ja ją biorę ze sobą na wyjazdy, jak idę biegać, to ją ze sobą biorę, po prostu twarz pryskam. Ciul z tym, że spocona czy coś, pryskam, bo i tak wracam do domu i robię pry- i idę pod prysznic, także to nie ma żadnego znaczenia, aczkolwiek jest to naprawdę rewelacyjny preparat, rewelacyjny produkt, który uważam, że do niego wrócę. Jak zdenkuję opakowanie, zużyję kilka swoich tonikowych hitów, wrócę do niego. Wrócę nawet nie, żeby tak mieć do pielęgnacyjnej rutyny, tylko żeby go mieć bardziej do torebki, no, jako taki odświeżacz skóry. Mega ochłodzenie, nawilżenie, polecam. Zdecydowanie do każdego typu skóry. I właśnie teraz Wam pokazuję produkt, którego nie używam zgodnie z przeznaczeniem, ponieważ jest to scrub. Jest to scrub do twarzy. Mając na względzie to, że ja jestem na kwasach, bo retinolowy czas już się skończył, ja nakładając ten produkt na twarz nie pocieram twarzy, nie wykorzystuję potencjału drobinek złuszczających, a bardzo delikatnie go wklepuję. I robię sobie z tego produktu maseczkę do twarzy. Jest to e, właśnie też Love Skin Food i jest to e, scrub do twarzy, który ma w składzie biomiód łąkowy, suszone kwiaty czarnego bzu. E, mamy e, superfood z aronii, czyli mamy właśnie ekstrakt z aronii, czarną porzeczkę, dzika róża, hibiskus. I tutaj oni piszą właśnie, zostaw, nałóż na mokrą skórę, pozostaw na piętnaście minut jako maskę, ale oni tutaj też piszą, żeby pocierać, bo właśnie żeby no, no były właściwości złuszczające. Ja tego nie robię, ja to delikatnie wklepuję na piętnaście minut i spłukuję jako maskę, żeby nie pocierać twarzy. No, no troszeczkę ten tłuszcz został zdjęty przez tą mgiełkę już z tego S P F-u, już widać.
Cudowne nawilżenie, cudowne ukojenie, cudowne rozświetlenie, cudowne rozpromienienie i żelazko pod okiem. Skóra wokół oczu jest napompowana nawilżeniem, wygładzeniem, a jak to cudownie pachnie, tak miodowo, karmelowo, to się po prostu w głowie nie mieści. Także jak najbardziej w pełni uważam, że jest to produkt spektakularny również dla osób o każdym typie skóry poza trądzikową. Ponieważ nawet jeżeli skóra trądzikowa by delikatnie, tak jak ja na kwasek, wklepywała ten produkt w twarz, to nie daj Boże, po prostu by się no, zahaczyło te zmiany tymi ziarenkami, no i niestety rozsiew stanów zapalnych jest natychmiast murowany. Także no niestety to odpada zdecydowanie, ale jest to naprawdę świetno, świetny peelingo maska, świetna peelingo maska, która robi efekt glass skin, lustra na skórze, nawilża, rozświetla, rozpromienia, silnie regeneruje. Kocham. Kocham, kocham, jeszcze raz kocham. Produkt idzie zaraz do lodóweczki. Następny produkt, którego używam w ilości kropelki. Kropelka. I jak ten produkt już nakładam na krem, czyli domknięcie pielęgnacji, nakładam już ten produkt na krem. Jest to taki olejek, Moisturizing Vitamin Nectar. Jest to ultra nawilżające serum do twarzy i tutaj mamy w składzie macerat trzy D na oleju z konopi, rokitnik, róża dzika owoc, owoc dereń, róża dzika kwiat, lawenda, nagietek, malwa, koniczyna, fiołek trójbarwny, bez czarny, mniszek lekarski, bławatek, liście malin, liście truskawek, liście morwy białej, pietruszka, karczoch, kasztanowiec, dziewanna, kwiat opuncji figowej, porost islandzki, ślaz dziki, eukaliptus liść, chmiel szyszki, wąkrota azjatycka. Zobaczcie, ile mamy tutaj substancji aktywnych. Bardzo duża dawka substancji aktywnych. Jest to produkt, który z całą pewnością będzie wyciszał stany zapalne, będzie fajnie nawilżał skórę, będzie regenerował, będzie odbudowywał, wspierał odbudowę bariery lipidowej, będzie wyciszał skórę naczynkową, nadreaktywną i bardzo wrażliwą. Na bank będzie to robił. Mniszek lekarski, wąkrota, bez. Tutaj jest wszystko. W tym produkcie jest wszystko, czego potrzebuje każda skóra. Każda skóra. Jest to bardzo esencjonalny produkt, mimo tego, że widzicie, on jest rzadziutki, niby tutaj się wydaje, no, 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 wiecie o co chodzi, nie? E, ja daję naprawdę tego jedną kropelkę na krem. Domykam pielęgnację. Efekty widzę. Efekty widzę rano. Glass skin, nawilżenie, nawodnienie, rozjaśnienie, rozświetlenie, rozpromienienie. No cud, bajeczka, rewelacja. Naprawdę uwielbiam i używam ten produkt na przemian z innym z tej firmy, który Wam za chwilkę pokażę.
I jest to tutaj następny produkt. Wygląda on tak i on się nazywa Green Nectar. Zielony nektar. I co oni nam tu mówią? Oczyszczające serum do twarzy. Ja nie mam skóry problematycznej, ale używam. I tutaj mamy w składzie macerat trzy D na oleju z konopi, rozmaryn, szałwia, tymianek, oregano, pokrzywa, gojnik, perilla, nastrucja, korzeń pokrzywy, jarmuż, brokuł, spirulina, ostropest, brahmi, nem, pietruszka, szpinak, brokuł, bazylia, krwawnik, orzech włoski, nem, mięta ziele, bazylia ziele. Tutaj nie mamy żadnych trudnych nazw I N C I, tutaj mamy wszystko po polsku. Co jest według kolejności w składzie i tutaj nie ma aqua, nośnik, coś tam, tam. Tutaj mamy naturalne nośniki przenikania. Tutaj w tych produktach mamy naturalne nośniki przenikania. I między innymi w tym przypadku jest to krwawnik jako nośnik przenikania substancji aktywnych i macerat trzy D. One są nośnikami, transporterami substancji aktywnych w głąb skóry. Z naukowego i widzenia producenta jest to produkt do skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej na noc, a ja bezpośrednio, kiedy zrobię sobie kwasy, nałożę sobie moją pełną warstwową pielęgnację, aby wszystko ładnie ukoić, złagodzić, dokładam dwie krople. Tutaj już tego daję więcej. Naprawdę, w piętnaście minut jest wyciszenie skóry, złagodzenie, nie czuć żadnego dyskomfortu, nic złego się nie dzieje. Hit. To jest hit kosmetyczny. To jest hit, cud i naprawdę fajna marka. Naprawdę świetna marka. To nie jest polska firma, ale świetna firma kosmetyczna. Powiem Wam szczerze, że używałem swojego czasu, to było w okresie dwa tysiące dziewiętnasty, tak, kosmetyków marki Fridge. Też to są kosmetyki, które trzeba trzymać w lodówce, kosmetyki naturalne, tam strawberry i tak dalej, i tak dalej. Te są lepsze. Te są zdecydowanie lepsze, jeżeli chodzi o działanie i jeżeli szukacie takich kosmetyków właśnie, które trzeba trzymać w lodówce, które będą efektywne w działaniu, będą czyściutkie składowo, będą technologiczne, to ja już wybieram bardziej tą opcję. W portfolio tej firmy mamy wiele produktów kosmetycznych, wiele, naprawdę bardzo dużo i każdy z nas tam naprawdę znajdzie coś dla siebie. Wszystkie mają wzorowe składy, podkreślam, wszystkie, wszystkie. Także jeżeli Was zainteresowały produkty marki Love um, Skin Food, to ja Wam wszystko podlinkuję w opisie na dole. Tylko podkreślam, no to już jest wysoka półka, nie? Ale są to skuteczne, bezpieczne kosmetyki. Większość z nich można stosować w kobie- przez kobiety w ciąży. W przypadku kobiet w ciąży na pewno, z całą pewnością można stosować ten olejek regenerujący i tą wodę na pewno, nie?
Także naprawdę cuda kosmetyczne, tylko troszeczkę wyższe cenowo, ale robią robotę i polecam. Także jeżeli Wam się dzisiejszy filmik podobał, proszę o pozostawienie łapki w górę i komentarza. Wyraźcie swoje zdanie na temat ko- tych kosmetyków w komentarzach, bo może je znacie. Chętnie poznam Wasze zdanie, jeżeli je znacie. Także serdecznie Wam dziękuję, trzymajcie się ciepło, do następnego. Kocham Was bardzo, życzę Wam miłego dnia, pogody ducha, radości, uśmiechu, przyjemnego, cudownego, po prostu rześkiego dnia, bez jakichkolwiek zmartwień. Także do zobaczenia w następnym filmie. Naprawdę dziękuję Wam za to, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego filmu. Buziaki, pa.